No siema, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na format, którego jeszcze chyba nie miałam okazji nigdy robić, natomiast marzec jest tak obfitym w dobre premiery miesiącem, że postanowiłam wyjątkowo taki film nagrać i są to oczywiście premiery marcowe. Na pewno sporo filmów tego rodzaju powstaje, pewnie już jakieś mieliście okazję widzieć. Natomiast ja nie chcę też dawać Wam całego jakby rozkładu jazdy, co tam na ten marzec wydawnictwa planują i z czym do nas będą przychodzić, czego możemy się spodziewać. Tylko stworzyłam sobie listę, słuchajcie, książek chyba 13 książek, wow, jaka piękna liczba. 13 książek, które mnie osobiście najbardziej interesują, na których premierę ja będę jak najbardziej czekać. Po prostu nie dość, że pierwszy raz nagrywam taki filmik, to jeszcze tak profesjonalnie się do niego przygotowałam, że mam laptopa i <laughs> mam laptopa, gdzie zrobiłam sobie, słuchajcie, prezentację z tych wszystkich książek, każdy slajd na jedną książkę, gdzie mam okładkę, żebym na pewno wiedziała, o którą książkę chodzi, tytuł autora, wydawnictwo i datę premiery i jeszcze, wiecie, poustawiałam sobie je tak, jak te książki mają być wydawane. To było przede wszystkim dla mnie głównym celem przy robieniu tej prezentacji, żeby mniej więcej w kolejności odpowiedniej o tych książkach mówić. No i przechodząc już wreszcie do tej konkretnej listy, pierwsza książka, na którą czekam bardzo, no i wobec której nie sposób jest dla mnie nie mieć wysokich oczekiwań, jest to Fool Lady Fortune, czyli Nikczemna Fortuna Chloe Gong, wydawana przez wydawnictwo Jaguar, która swoją premierę będzie miała 8 marca. Jest to seria oczywiście, nowa seria osadzona w świecie These Violent Delights, więc no, będzie to dotyczyło kuzynki bohaterki z These Violent Delights, jeżeli się dobrze orientuję. Będzie tutaj przedstawiona jej historia. No i jak wiecie albo i nie, ja w obu częściach tamtej serii jestem zakochana. Pierwszy tom niezmiernie mi się podobał, ale drugi jeszcze na maksa to podbił. Była to jedna chyba z 5 książek, które w zeszłym roku dostały ode mnie 5 na 5 gwiazdek, dlatego nadzwyczaj niecierpliwie po prostu czekam na kolejne książki tej autorki. Mam nadzieję, że w tej również się zakocham. Okładkę ma piękną, więc mam nadzieję, że również pod względem treści mnie właśnie nie zawiedzie. Co prawda staram się jakoś tak w miarę ostudzić swój entuzjazm, jeżeli chodzi o tę książkę, bo wiem, że to już nie jest taka jakby bezpośrednia kontynuacja tamtej historii, więc możemy, wchodząc na nowe tory, doświadczyć czegoś zupełnie innego i czegoś, co może mniej na przykład mi się spodobać, ale i tak czuję się podekscytowana bardzo na myśl o powrocie do tego świata.
I w ogóle do twórczości tej autorki, dlatego że jej sposób pisania mi też bardzo przypadł do gustu. Relacja, którą wytworzyła właśnie przez te dwie pierwsze jakby książki, bardzo mi się spodobała i rzadko to następuje, więc no w sumie spodziewam się dużo dobrego po tej książce. Obym się nie rozczarowała. Następna, którą tutaj mam na liście, to jest A jeśli jesteśmy złoczyńcami, M.L. Rio i jest to książka, która zostanie wydana przez wydawnictwo Must Read i również swoją premierę ma mieć 8 marca. Z tego co wiem, to jest kolejna książka Dark Academia, w tym klimacie Dark Academia, coś z jakimś teatrem, szkołą elitarną i tak dalej. Teraz właśnie ten motyw Dark Academia jest bardzo, mam wrażenie, popularny. No i w sumie od początku roku, jak słyszałam, że wychodzi ta książka i jeszcze jedna, która już wyszła, czyli Wszyscy jesteśmy łotrami, bardzo byłam nimi oboma zainteresowana, ale też momentami mi się troszeczkę mieszało, która z nich o czym jest. Ostatecznie tej pierwszej, która już wyszła, jeszcze nie czytałam, ale i tak zamierzam. Natomiast bardzo bym chciała spróbować z tą książką i mam nadzieję się na niej nie zawieść. Ja za wiele książek z takim motywem raczej nie czytam. Czytałam Tajemną historię parę ładnych lat temu i mi się strasznie nie podobała. Natomiast teraz mam większą świadomość, mam wrażenie przynajmniej, jaki jest zamysł tego, jak to zostało napisane i jaki jest generalnie zamysł i powiedzmy, no nie wiem, przekaz książek z takim właśnie, z taką estetyką Dark Academia. I że generalnie troszeczkę o co innego w takich książkach chodzi niż zazwyczaj w takich książkach, po które ja sięgam. I mając tę świadomość, może uda mi się bardziej cieszyć jakby z lektury, czytając książkę A jeśli jesteśmy złoczyńcami. Mam nadzieję, że jak najszybciej trafi ona w moje ręce, bo jestem jej ciekawa i jestem ciekawa, czy może zachęci mnie ona do sięgnięcia po więcej książek właśnie w takich klimatach. Wiele w ogóle premier z tego miesiąca ma miejsce 8 marca i bardzo dużo premier ma też miejsce 22 marca. Nie wiem, dlaczego tak wydawnictwa to sobie wybrały. Natomiast następna na mojej liście książka, która mnie w miarę ciekawi, to jest Księżniczka Dusz i to jest książka autorstwa Aleksandry Christo i jest to autorka Pieśni Syreny, bodajże tak się nazywała ta książka, wychodząc po polsku. Ja miałam tę książkę, znaczy właściwie dalej ją mam, To Kill a Kingdom, to się nazywa po angielsku To Kill a Kingdom i ja tę książkę właśnie czytałam po angielsku, to był w ogóle mój pierwszy hardback. Tamta książka, nie wiem, jakbym ją odebrała teraz, szczerze mówiąc, dlatego że teraz mam chociaż troszkę większe doświadczenie w czytaniu książek po angielsku i tamta nie urzekła mnie tak od razu, natomiast powiedzmy od połowy, czy jakoś trochę za połową strasznie mnie wciągnęła i mi się podobała i uważam, że była bardzo dobrą rozrywką, więc szczerze mówiąc w przypadku Księżniczki Dusz też na to liczę i ona zostanie wydana nakładem wydawnictwa Young, a właściwie Filii. Czytałam, o czym ta książka jest, ale szczerze mówiąc już zapomniałam troszeczkę, więc może sobie odświeżę pamięć. 16-letnia wiedźma uwięziona w zamku, jakiś żołnierz, nieśmiertelny król, Uciec przed przeznaczeniem. No, zapowiada się tak, powiedziałabym, dosyć schematycznie, trochę sztampowo. Wygląda, jakby mógł w tym być trójkąt romantyczny, a jeżeli nie, to taka relacja enemies to lovers, być może. Ja nie mam nic przeciwko temu i szczerze mówiąc nawet trójkąty romantyczne mnie jakoś bardzo nie odpychają. Jestem ciekawa tej książki, bo nic innego chyba tej autorki nie czytałam. Nie wiem, czy jakieś książki jeszcze oprócz Pieśni Syreny wychodziły w sumie. Kojarzy mi się, że coś jeszcze mogło być od niej, ale nie wiem, czy po polsku, czy po angielsku. Natomiast z tą książką, no przekonamy się, jak to będzie, może uda mi się ją przeczytać. Dalej przechodzimy do 10 marca, gdzie premierę mają chyba dwie książki z wydawnictwa MAG. I po pierwsze Epoka mitu Michaela J. Sullivana. To jest kolejna seria osadzona w tym świecie, co Kroniki Rairi i Odkrycia Rairi, czyli starsze serie tego pana. Jedna z nich jest niestety obecnie mocno niedostępna. Krążą jakieś pogłoski, że być może będzie miała ona dodruk. Druga z tych serii jest prequelem do niej, ale można ją czytać jakby też w pierwszej kolejności, z tego co się orientuję. I z niej mam dwa tomy na półce, natomiast jest to tom pierwszy i trzeci, a drugi jest średnio dostępny z tego co wiem. Natomiast będę chciała je przeczytać, no i wiecie, w przypadku wydawnictwa MAG, jak coś mnie zainteresuje, jakaś seria, nawet jak za bardzo twórczości autora nie znam, no to wolę te książki kupić, bo często one prędzej czy później się wyprzedają, więc tak jakby zawsze wiem, że te książki będę mogła sprzedać ostatecznie, jeżeli się okaże, że to jest coś nie dla mnie, a nie zawsze będę miała możliwość je kupić, więc w przypadku tego wydawnictwa akurat mam takie podejście do książek, a tutaj twórczość tego pana mnie bardzo interesuje. A no i jeszcze nie powiedziałam, że ta nowa seria, czyli właśnie Epoka Mitu, to generalnie też dzieje się w tym świecie, co tamte dwie poprzednie serie, ale chyba jakieś wiele, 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 wiele lat wcześniej, z tego co wiem i z tego co słyszałam, jeśli dobrze zapamiętałam też. Ale no ciekawi mnie ta historia, zobaczymy, czy w ogóle twórczość tego autora mi się spodoba. Myślę, że pierwotnie i tak chciałabym zacząć od tych książek, które już mam, czyli nie wiem, czy to są Odkrycia Rairi, czy Kroniki Rairi. Myli mi się, które z tych dwóch serii są... Która z tych dwóch serii była jakby pierwsza, która jest do niej prequelem. Wiecie, o co mi chodzi. No i kolejna, no to myślę, że książka, której nie trzeba przedstawiać, bo chyba w ogóle jej premiera też była dosyć przekładana przez wydawnictwo. Jest to Jade City, czyli Miasto Jadeitu Fondy Lee. Też będzie miała właśnie premierę 10 marca i powiem Wam, że jak zobaczyłam tę okładkę, to Wow, jest moc, jest naprawdę świetna, jest to mocarna okładka, bardzo mi się podoba. Ta książka mnie bardzo ciekawi już w sumie od dawna, ja ją sobie zresztą kupiłam po angielsku, natomiast po angielsku to wydanie nie zachwyca aż tak, więc będę w jakiś sposób, myślę, się pozbywała tego angielskiego wydania, a jednak będę chciała tę książkę mieć i przeczytać po polsku zdecydowanie, bo tutaj naprawdę jest dobrze zrobiona robota i ta książka myślę, że będzie wyglądać cudownie i myślę, że środek może wypaść równie dobrze, treść może wypaść równie dobrze. No, myślę, że nie jestem jedyną osobą, która czeka na tę książkę. Wydaje mi się, że sporo osób czeka wreszcie na premierę Miasta Jadeitu. No i zobaczymy, jak to będzie. Może uda mi się ją przeczytać w miarę szybko, oby, bo już właśnie po angielsku planowałam ją na zeszły jeszcze rok. No i wiem też, że wydawnictwo MAG planuje jeszcze jedną premierę, która mnie interesuje. Jedną czy więcej? Nie no, mam tutaj jeszcze jedną po drodze na prezentacji. Jest to Gra Środkowa i to jest premiera na 17 marca autora Senana Maguire'a. To jest książka, której okładka mi już przypomina jakąś inną okładkę i wydaje mi się, że przypomina mi trochę The Coldest Girl in the Cold Town i to jest książka, którą ja miałam w paperbacku po angielsku, natomiast to jest zupełnie, zupełnie co innego, zupełnie inna historia. Tamta książka zresztą była chyba przez Holly Black pisana i nie była wydana chyba w Polsce w ogóle. Ale jeszcze jej nie czytałam, oczywiście, że nie. W każdym razie Gra Środkowa to coś jest chyba związane gdzieś z bliźniętami i no nie wiem, no jak czytałam kiedyś tam ten opis, to mnie bardzo zainteresował, więc myślę, że na tę książkę też będę się zapatrywać. Przechodzimy w końcu do tego 22 marca i mamy Pandorę Susan Stokes Chapman. Będzie wydana nakładem wydawnictwa Mowa. No i tutaj mamy kolejną książkę z tych, które ostatnio, mam wrażenie, właśnie kobiece wydaje, czyli takich związanych z Grecją. Gdzieś tam najpierw było to Tysiąc Okrętów, które uważam, że było absolutnie fantastyczną książką. Nawet nie pamiętam, kto napisał Tysiąc Okrętów, czy to może nie była ta sama autorka? Pewnie nie. Natalie Haynes napisała Tysiąc Okrętów, tak. Ale wyszła chyba też Ariadne, jeśli dobrze pamiętam, tylko że ja jej jeszcze nie mam, ale również chcę ją przeczytać. I w związku z tym, jakby pozostając w tych greckich klimatach, ja też bardzo chętnie bym przeczytała Pandorę. Liczę, że wszystkie te książki będą na podobnym poziomie i będą po prostu równie dobre jak Tysiąc Okrętów, które sprawiło mi no niesamowitą przyjemność, jak czytałam je w zeszłym roku. Jest to też jedna z bardziej pozaznacznikowanych przeze mnie książek. Książka, której na pewno będę chciała zrobić reread, książka pięknie wydana, z tego co widzę Pandora również będzie pięknie wydana. No i co? No i Tysiąc Okrętów zdobyło 5 gwiazdek, więc tak jakby mimo, że to są książki innych autorek, to jednak będę troszeczkę miała większe wymagania w stosunku do tej książki, tak mi się przynajmniej wydaje. Dalej książka, też z 22 marca, która wydaje mi się czymś naprawdę bardzo ciekawym. Wydaje wydawnictwo Insignis i jest to książka Legendy i Latte Travisa Baldry. I to jest książka, Gdzie mamy fantastyczny świat, taki bardzo, powiedziałabym, typowo high fantasy, można powiedzieć. I mamy chyba orczycę, czy ogrzycę? Orczycę chyba, która jest jakby zmęczona walką po iluś tam 10 latach i stwierdza, że ona ma po prostu to wszystko gdzieś i taką troszkę emeryturę jakby sobie robi w postaci otworzenia kawiarni, gdzie będzie podawać latte w miejscu, gdzie mieszkańcy nawet nie wiedzą, czym jest kawa. I to brzmi bardzo ciekawie, bo oczywiście no nie jest wszystko tak pięknie i sielankowo, jakby ona sobie tego chciała, tylko w jakiś sposób tam różne dziwne rzeczy pewnie zaczną wychodzić i jest tam coś ze zbieraniem drużyny, czyli taki motyw, który ja po prostu uwielbiam, zbieranie drużyny z różnych takich misfits, można powiedzieć, z takich po prostu niepasujących nigdzie do społeczeństwa osób. Każdy jest inny, każdy ma inne umiejętności, każdy ma inny charakter, no coś cudownego i oni po prostu razem idą i kopią tyłki <laughs> komuś. I to mi się wydaje świetnym pomysłem. Ta książka wydaje mi się, że będzie czymś super. Pod warunkiem, że jakby poziom w środku, poziom tej historii utrzyma poziom tego, co zapowiada sam opis. Ale książka, którą tak poniekąd jestem zainteresowana, która mnie zainteresowała najbardziej w sumie tytułem, bo opis brzmi na maksa tak sztampowo i jak taka młodzieżówka z rodzaju takich, których ja nie lubię. Ale może mnie czymś zaskoczy, jeżeli ostatecznie uda mi się ją przeczytać. Jest to książka Potworem rodzisz się albo stajesz, Tanvi Berwah i jest to filia, będzie to wydawać filia Znaku, zdaje się, czyli Odyseja. Też data premiery 22 marca. No i tutaj coś mamy o siostrze, która broni swojej młodszej siostry, jakby opiekuje się nią, zdobywa środki na jej leczenie. No i będzie musiała wziąć udział w jakimś morskim wyścigu, igrzyskach, coś w tym stylu. Tam jakiś chłopak, z którym będzie rywalizować, no i generalnie bardzo mocno sztampowy, bardzo mocno taki powtarzalny opis, bym powiedziała, ale czasami potrzeba czegoś takiego. Ja teraz mam taki nastrój, że albo czytałabym jakieś takie bardzo luźne thrillery, albo bym czytała takie właśnie mało wymagające ode mnie młodzieżówki, które też powielają schematy, ale w jakiś sposób sentymentalnie przypominają stare czasy. Więc być może ta książka też będzie czymś, co mnie zainteresuje, co mi się spodoba. Natomiast wiecie, też nie przyjmujcie tego, że ta lista premier to jest jakiś taki mój TBR na ten miesiąc, bo tak bynajmniej nie będzie. Na pewno część z tych książek będę chciała zakupić jak najszybciej, ale inną część może trochę później. Dalej jest coś, na co jestem mega podekscytowana i co jest po prostu jawnym znakiem od, nie wiem, od wszechświata, a właściwie od wydawnictwa Jaguar, że powinnam zrobić reread tej książki, ponieważ 22 marca wychodzi wznowienie Nevermoor, tom pierwszy, Kruk, Kelly Creek. Oczywiście, tak jak mówię, wydawnictwo Jaguar to wydaje, z nową okładką zresztą, która jest bardzo ładna, aczkolwiek ja mam jakoś sentyment do tych starych okładek. Mam też nadzieję, że W momencie, kiedy będę ją czytać ponownie, bo będę chciała ją przeczytać ponownie i może fajnie by było przeczytać ją właśnie w tym już wznowieniu, bo możliwe, że ona będzie po jakiejś korekcie czy coś, albo po ponownym tłumaczeniu. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, dajcie znać, jeżeli wiecie. No to mam nadzieję, że to moje doświadczenie przy ponownym kontakcie z tą serią po wielu latach będzie równie dobre i że nawet jeżeli będą rzeczy takie jakieś, nie wiem, cringe'owe, które nie będą mi się podobać, to że jednak z jakimś takim sentymentem podejdę do tej książki i też bym bardzo chciała, żeby cała seria, cała trylogia w sumie została wydana, bo wtedy będę miała okazję ją kontynuować, bo tom drugi co prawda w tych starych wydaniach mam, ale nigdy się za niego nie zabrałam, a tom trzeci chodzi za olbrzymie pieniądze, więc no chciałabym ją na pewno kontynuować i skończyć, ale zobaczymy, jak to będzie. Natomiast bardzo mocno liczę na wydawnictwo, że cała seria będzie wznowiona. 22 marca to jest kolejna premiera od Maga, Warkocz ze Szmaragdowego Morza i tutaj wystarczy chyba, że powiem, że jest to książka Brandona Sandersona. To chyba będzie taka trochę, nie wiem, może middle grade, tak mi się wydawało, że to będzie coś w rodzaju middle grade dla troszkę młodszych czytelników. Natomiast zapowiada się dobrze, jest też z uniwersum, znaczy z uniwersum, jakby z tego wszechświata Cosmere, w którym Brandon Sanderson pisze większość swoich książek. No i po prostu Brandon Sanderson, no ja naprawdę nie wiem, co więcej mówić. Dla mnie to jest taki, jak to się mówi, auto by author, czyli autor, którego z automatu kupuje, jak tylko jakaś jego książka po prostu wychodzi. Bo to jest Sanderson, ja uwielbiam twórczość Sandersona. Dla przełamania tego takiego fantastycznego wszystkiego, a właściwie w większości fantastycznej, mam też jedną książkę, też z 22 marca, która zostanie wydana przez wydawnictwo Czarne, czyli oczywiście jest to reportaż. I jest to reportaż Zagubiony w Dolinie Śmierci, Obsesja i groza w Himalajach. I to jest książka autorstwa Harley'a Rastada. I to będzie wydane w tej serii reportażowej. Co wiem, to jest właśnie reportaż o grupach ludzi, które chodziły w Himalaje do Doliny Parvati i w tym zakątku jakby ginęły i coś tam mogło dziać, jakby takie przypuszczenia i tak dalej, takie zgłębienie tej historii. Zaciekawiło mnie to, jak przeglądałam te premiery, jak przeglądałam właśnie, co Czarne będzie miało do zaoferowania na ten miesiąc, no to zaciekawiła mnie ta książka. Nie wiem, czy ją kupię w tym miesiącu, raczej nie, ale kiedyś na pewno będę chciała ją przeczytać, więc też chciałam o niej wspomnieć. I jeszcze jedna ostatnia książka, która w sumie jest bez daty, bo po prostu jest ona wpisana, że ma być wydana w marcu, po prostu. I że będzie wysyłana, przedsprzedaż będzie wysyłana po 28 lutego, czyli po prostu w marcu. No to jest to prequel do Zakonu Drzewa Pomarańczy Samanthy Shannon, czyli Dzień Nastania Nocy. No, oczywiście wydawane przez SQN. No, książka, która jak zobaczyłam jej okładkę na Instagramie, no to oniemiałam. Po prostu ma tak piękną okładkę.
Że nawet jakbym czytała Zakon Drzewa Pomarańczy i by mi się nie podobał, to i tak chciałabym tę książkę mieć, bo po prostu ona wygląda, znaczy mam nadzieję, że będzie ostatecznie też fizycznie wyglądać nieziemsko. I no co, no na pewno będę ją kupować, natomiast ja, tak jak w przypadku Zakonu Drzewa Pomarańczy, będę na nią polować nie w częściach, tylko w twardej oprawie w jednym tym klocu, czyli kiedyś po prostu przez stronę wydawnictwa będę ją zamawiać. Natomiast też prawdopodobnie nie w tym miesiącu. Bardzo czekam na tę książkę, no bo Samantha Shannon, no to też uważam, że jest świetną autorką, świetnie pisze, podobają mi się jej książki, a przynajmniej Czas żniw i te inne książki, znaczy trzy książki z serii Czasu żniw, które przeczytałam. No i za Zakon Drzewa Pomarańczy też kiedyś się będę zabierać, a w związku z tym za jego prequel również. I w tym momencie moja lista, <laughs> moja prezentacja dobiegła końca, czyli to są wszystkie premiery, na które ja osobiście czekam najbardziej w marcu. Natomiast dajcie mi znać, czy na którąś z tych książek, które wymieniłam Wam w tym filmie, też równie mocno czekacie. Natomiast z mojej strony wydaje mi się, że to by było na tyle w tym filmie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się po prostu następnym razem. Także do zobaczenia. To pa!